Cześć, tutaj Natalia, a Ty słuchasz podcastu Angielski w piosenkach. W każdym odcinku tłumaczę tekst jednej piosenki, a Ty możesz uczyć się ze swoich ulubionych przebojów. Będę czytać wers w oryginale, tłumaczyć go i dodawać swój komentarz. Na końcu czekają na Ciebie ćwiczenia. Witam po krótkiej i nieplanowanej przerwie. Widzę, że część z Was przez ten okres nadrobiła zaległe odcinki. To dobrze, że Wy nie próżnowaliście, bo ja trochę musiałam. Ale wracamy już do regularności i cotygodniowych spotkań w niedzielę o 18:00. Dzisiejsza piosenka to propozycja od słuchaczki, za którą bardzo dziękuję. Przypominam, że możecie przesyłać swoje propozycje piosenek. Przypomnę też o zmianie formy subskrypcji, jeden dodatkowy odcinek w miesiącu plus ćwiczenia i słówka do wszystkich piosenek. Tak, do tej też. Jeśli chcesz otrzymać dodatkowe ćwiczenia, zobacz opis odcinka. Zacznijmy od tytułu. Solsbury Hill to prawdziwe wzgórze, znajduje się ono w Anglii. W ogóle Anglia wydaje mi się ciekawą destynacją wakacyjną. Od kilku lat tak nieśmiało myślę o urlopie w Wielkiej Brytanii. Póki co no to ceny mnie zachęcają, a nie mam też tam nikogo, żeby mieć jakąś bazę wypadową, także może kiedyś. I jeszcze jedna ciekawostka. Na Solsbury Hill istniał kiedyś gród, który niestety został spalony i zrównany z ziemią prawdopodobnie przez Celtów. Solsbury Hill to pierwszy singiel Petera Gabriela po odejściu z Genesis i śpiewa w niej o swoich przemyśleniach w czasie relaksu na Solsbury Hill. Możesz wziąć coś sobie do pisania, usiądź wygodnie i zaczynamy. Climbing up on Solsbury Hill. Wspinając się na wzgórze Solsbury. Climb up, wspinać się. W języku polskim słowo wspinać już domyślnie zawiera znaczenie w górę, ale język angielski nie trzyma się tej logiki. Można powiedzieć słowo climb, można powiedzieć climb up, czyli dosłownie wspinać się w górę i nikomu nie przeszkadza, że jest to powtórzenie. Dalej. I could see the city light. Widziałem światła miasta. Wind was blowing, time stood still. Wiało. Czas się zatrzymał. Stand still to stałe wyrażenie stać nieruchomo. Eagle flew out of the night. Orzeł wyleciał z nocy. Eagle, orzeł. It was something to observe. Było to coś do zauważenia. Observe, zauważać, obserwować.
Came in close, I heard a voice. Podszedłem bliżej, usłyszałem głos. Podejść bliżej można powiedzieć przynajmniej na trzy różne sposoby. Na przykład come in close, come close, come closer. Moje ulubione to come close i taką wersję też tutaj sobie zapiszemy. Dalej. Standing, stretching every nerve. Stojąc, czułem napięcie każdego nerwu. To trochę moja interpretacja, ponieważ nie ma żadnego idiomu stretch nerve. Stretch to naciągnąć, więc wyobraziłam to sobie jako zdenerwowanie, napięcie mięśni. Dalej. Had to listen, had no choice. Musiałem słuchać, nie mając innego wyboru. Często w mowie potocznej możemy sobie pominąć pierwszą osobę I. Jest to dziwne, bo od początku uczymy się, że musi być podmiot i ja też zawsze zwracam na to uwagę, bo w polskim podmiot jest domyślny, a w angielskim nie. I my, Polacy, często mówiąc po angielsku, pomijamy ten podmiot, bo on dla nas jest oczywisty. I tak, to jest prawda, ale język mówiony albo slang rządzi się trochę innymi prawami. I niektóre reguły nie obowiązują. To jest właśnie jedna z nich. Najczęściej omija się osobę ja, I. Ale też nie jest to jakaś zasada, po prostu tendencja. Teoretycznie można by też pominąć he czy you, gdyby to było oczywiste, o kim mowa, ale najczęściej robi się tak z I. Dalej. I did not believe the information. Nie uwierzyłem tej informacji. Przypominajka, information jest rzeczownikiem niepoliczalnym, czyli mówimy some information. Let me give you some information about our office. Pozwól, że udzielę Ci informacji o naszym biurze. Też jeżeli rzeczownik jest niepoliczalny, to znaczy, że nie ma liczby mnogiej, czyli zawsze będzie information, nigdy nie będzie formy z s na końcu informations. Dalej. I just had to trust imagination. Po prostu musiałem zaufać wyobraźni. My heart going boom, boom, boom. Moje serce zaczęło bić boom, boom, boom. Son, he said, grab your things. Synu, powiedział, weź swoje rzeczy. I've come to take you home. Przyjechałem zabrać cię do domu. Grab, chwycić, wziąć. To keep in silence, I resigned. Aby podtrzymać ciszę, zrezygnowałem. My friends would think I was a nut. Moi przyjaciele pomyśleli, że jestem wariatem. Nut, co znacie pewnie jako orzech, to potocznie wariat, świr.
Turning water into wine. Przemieniając wodę w wino. Open doors would soon be shut. Otwarte drzwi wkrótce zostaną zamknięte. Shut – zamykać. So I went from day to day. Więc poszedłem z dnia na dzień. Pamiętacie jeszcze inne wyrażenie z dnia na dzień? Pojawiło się to już kiedyś w podcaście, więc robimy małą powtórkę. Z dnia na dzień to from one day to the next. Dalej. Though my life was in a rut. Chociaż całe moje życie było rutyną. Właściwie in a rut znaczy tak być w letargu, być w rutynie, w takim stanie, w którym nic się nie dzieje i nie zmienia. Dalej. Till I thought of what I'd say. Aż pomyślałem o tym, co kiedyś mówiłem. Which connection I should cut. Jakie relacje powinienem odciąć. I was feeling part of the scenery. Czułem się częścią krajobrazu. I walked right off the machinery. Wyszedłem prosto z maszyny. Wydaje mi się, że tu chodzi o to, że zawsze chodziłem w zegarku, aż postanowiłem to odciąć i wyjść z tej maszyny. Machinery, mechanizm, maszyna. Dalej. When illusion spin her net. Kiedy iluzja tka swoją sieć. I'm never where I wanted to be. Nigdy nie jestem tam, gdzie chcę być. Liberty, she pirouette. Wolność. Ona kręci piruety. Piruet, podobnie jak po polsku piruet. When I think that I am free. Gdy myślę, że jestem wolny. Watched by empty silhouette. Obserwowany przez pustą sylwetkę. Silhouette to kolejne zapożyczenie z francuskiego. Sylwetka, podobnie jak po polsku. Who close their eyes but still can see. Która zamyka oczy, ale wciąż widzi. No one taught them etiquette. Nikt nie nauczył ich etykiety. Mamy pod rząd trzy słowa z francuskiego: pirouette, silhouette i etiquette. Etiquette to taka etykieta jako zbiór zasad oraz to, co widzimy z tyłu na produkcie. Dalej. I will show another me. Pokażę innego mnie. Today I don't need a replacement. Dziś nie potrzebuję zamiennika. I will show them what the smile on my face meant. Pokażę im, co oznacza uśmiech na mej twarzy.
To już koniec tekstu. Powtórzmy sobie najważniejsze rzeczy. Powtórz słowa i wyrażenia w języku angielskim i polskim. Climb up. Wspinać się. Stand still. Stać nieruchomo. Eagle. Orzeł. Observe. Zauważać, obserwować. Come close. Podejść bliżej. Give some information. Udzielić informacji. Nut. Wariat, świr. In a rut. W letargu. W rutynie. Silhouette. Sylwetka. Etiquette. Etykieta. Ćwiczenie pierwsze. Powtórz słowa i wyrażenia po angielsku. Climb up. Stand still. Eagle. Observe. Come close. Give some information. Nut. In a rut. Silhouette. Etiquette. Ćwiczenie drugie. Przetłumacz słowa i wyrażenia na język angielski. Udzielić informacji. Give some information. Stać nieruchomo. Stand still. Etykieta. Etiquette. Orzeł. Eagle. Podejść bliżej. Come close. Wariat, świr. Nut. Wspinać się. Climb up. W letargu, w rutynie.
In a rut. Sylwetka. Silhouette. Zauważyć, obserwować. Observe. Jeśli chcesz przećwiczyć słówka i gramatykę z tej piosenki, zostań subskrybentem i wesprzyj rozwój tego kanału. Wszystkim wspierającym bardzo dziękuję. Szczegóły są w opisie odcinka. Dziękuję za wysłuchanie. Bardzo się cieszę, że tu ze mną jesteś. Jeśli lubisz uczyć się z piosenek, to możesz ten podcast lubić, obserwować lub zostawić komentarz. To jest dla mnie znak, że moja praca Ci się podoba. Zapraszam na mojego Instagrama kuchnia.angielskiego, gdzie możesz przesyłać swoje propozycje piosenek. Pamiętaj, żeby uczyć się regularnie i do usłyszenia. Cześć!